Elzbieta Zapendowska nie zostawila na Blance nitki. Mocne słowa jurorki Idola. Wybór Blanki na reprezentantkę naszego kraju podczas 67. Konkursu piosenki Eurowizji spotkał się z dość chłodnym przyjęciem ze strony widzów. Krytycznie o występie piosenkarki rozpisuje się też spora grupa internautów. W dodatku zbulwersowani słuchacze zarzucili wokalistce plagiat i nieudolne kopiowanie scenicznego wizerunku Ariany Grande. Część widzów była tak niezadowolona z końcowego rezultatu przesłuchań, że niektórzy z nich zdecydowali się przesłać do Telewizji Polskiej apel z prośbą o odtajnienie głosowania. Jak się jednak okazało, włodarze TVP całkowicie zbagatelizowali wiadomości otrzymane od zbulwersowanych melomanów. Wybór solo, posłuchaj, na utwór reprezentujący nasz kraj podczas tegorocznego 67. Konkursu piosenki Eurowizji, który odbędzie się w Liverpoolu, skomentowali już m.in. Krystian Ochman, Michał Szpak, a także Gosia Andrzejewicz. O polsko-bułgarskiej artystce zdążyła wypowiedzieć się też gwiazda poprzednich edycji konkursu Conchita Wurst. Teraz o możliwościach wokalnych Blanki wypowiedziała się sama Elzbieta Zapendowska. Specjalistka od emisji głosu i była jurorka Idola nie szczędziła słów krytyki i nie pozostawila na piosenkarce suchej nitki. Wydaje mi się, że ta piosenka i ta dziewczyna nie mają żadnych szans na Eurowizji. Ale może się mylę. Dla mnie to jest kompletna beznadzieja, skwitowała bezpardonowo ekspertka w rozmowie z Faktem. Trenerka głosu niezwykle nisko oceniła także techniczne umiejętności wokalne 23-latki. Tam jest niestety szereg uchybień nie tylko technicznych, ale i artystycznych. To tak, jakby przyszła Ziuta z ulicy, a ja miałabym analizować jej wykonanie i warunki wokalne. Esa, jakie esa? Ale ja nie wiem, jaka była przyczyna, że właśnie ja wybrano, nie znam się, podsumowała bezlitosnie Zapendowska. Wygląda na to, że polska reprezentantka może mieć spore problemy z przekonaniem do siebie europejskiej publiczności. W głosowaniu przeprowadzonym w grupie miłośników konkursu piosenki Eurowizji 23-latka zajęła dopiero .25 miejsce na 37 możliwych, zdobywając jedynie 2 punkty. Pocieszeniem może być to, że za Blankę uplasowali się artyści z takich krajów jak Niemcy, Chorwacja, Dania, Irlandia i Ukraina. Jak poradzi sobie piosenkarka na 67 konkursie piosenki Eurowizji? Przekonamy się już niebawem. Finał rusza już 13 maja i odbędzie się w Liverpoolu.